Zainspirowany głównie dropshippingiem postanowiłem nagrać właśnie ten odcinek. Do naszej agencji zgłasza się wiele sklepów tego typu. Wszystkie wyglądają podobnie, mają podobne produkty i prawdę mówiąc nie wyróżniają się pomiędzy sobą niczym konkretnym. A jeśli Twój biznes się niczym nie wyróżnia, to czym możesz rywalizować z konkurencją? Tylko ceną, bo skoro jesteś taki sam jak inni, no to jak inaczej możesz z nimi walczyć? Oczywiście film dotyczy również klasycznego e-commerce'a, także usług i prawdę mówiąc to, o czym porozmawiamy, może być użyte w każdym biznesie, jeśli tylko posiadasz stronę internetową. W najbliższym czasie nagram kilka odcinków właśnie na ten temat, jak zwiększać sprzedaż, czy to w sklepie, bądź jak pozyskiwać więcej leadów bez wydawania większych kwot na reklamę. Także dzisiaj na tapetę weźmy pierwszy bardzo ważny czynnik, czyli konwersję. Będzie o tym, jak je mierzyć, dlaczego to jest takie ważne, plus kilka wytycznych, co możesz zrobić, aby od razu z łatwością powiększyć liczbę kupujących u siebie w sklepie, na witrynie o minimum 100% więcej i przy okazji pokażę Tobie, jak wygląda konwersja w różnych branżach, bo w jednej 1% to może być dużo, a w innych 10% to jest mało. Na imię mam Rafał Szrajnert i zapraszam na ten film.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone z coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Wiele osób myśli, że jak wejdzie do biznesu online, to ten biznes polega na tym, że zrobią sobie sklep za kilka tysięcy, włączą reklamę za 20 zł dziennie i już jest Eldorado, high life. Ale tak nie działa. W pierwszym tygodniu mają dosyć mocne zderzenie z rzeczywistością. Przyczyn jest wiele, ale dzisiaj o celach, bo konwersja to po prostu zamierzony cel. Jeśli masz sklep internetowy, to konwersją mogą być na przykład dodanie do koszyka albo sprzedaż. W przypadku usług na przykład przesłanie formularza z zapytaniem. Ale dlaczego to jest takie ważne? Otóż jeśli masz u siebie na sklepie konwersję w wysokości 2%, czyli na 100 osób, które wejdą na Twój produkt, kupują dwie osoby, to jeśli podniesiesz ją na 4%, to właśnie podwoiłeś swój zarobek. I wiesz co? Zarabiasz dwa razy więcej, a nie wydajesz więcej na reklamę. Czujesz już, o czym mówię, prawda? Zobacz, jeśli z 1% zarobisz 3%, to tak samo jakbyś został przy tym 1%, ale wydatki na reklamę musisz podnieść z 5 tysięcy na 15 tysięcy, bo chcesz zarabiać przecież 3 razy więcej. I jak myślisz, na czym wyjdziesz lepiej w perspektywie długoterminowej? Testy AB robisz tylko przez jakiś czas, a na reklamę musisz wydawać non-stop. Bo jeśli polegasz tylko na reklamie płatnej, a nie stosujesz dodatkowo SEO, to w momencie jak przestaniesz płacić za tą reklamę, to Twój ruch zniknie, po prostu wyparuje. Dobrze, ale jaka konwersja jest uznawana za dobrą? Otóż zależy to oczywiście od branży i od produktu, ale natknąłem się kiedyś na bardzo ciekawe badanie, gdzie przeanalizowano tysiące kont Google Ads, na których roczne wydatki wyniosły ponad 3 miliardy dolarów. Jakie były wyniki? Otóż WordStream zbadał, że dobre konwersje to te pomiędzy 2 a 5%.
Około 1/4 wszystkich kont ma mniej niż 1% współczynnika konwersji. Mediana wyniosła 2,35%, ale górne 25% kont ma dwa razy więcej, 5,31 lub więcej. Zobacz skrajny czerwony pasek. 10% najlepszych reklamodawców Google Ads ma współczynnik konwersji konta wynoszący 11,45%. Pamiętaj, że nie dotyczy to pojedynczych stron docelowych. Ci reklamodawcy osiągają te 11,45% konwersji, a nawet więcej na całym swoim koncie, na wszystkich produktach. I to są właśnie takie prawdziwe unikorny, czyli jednorożce, które jest ciężko spotkać. Oczywiście nie jest to jakaś anomalia i jest to w pełni osiągalne. Jeśli obecnie uzyskujesz 5% współczynnika konwersji, osiągasz już i tak teraz lepsze wyniki niż 75% innych reklamodawców, innych osób, innych firm. Ale co najlepsze, nadal masz mnóstwo miejsca, żeby rosnąć i się rozwijać. Może teraz sobie myślisz, że akurat w Twojej branży konwersje nie są tak wysokie. Okej, może to być prawdą. Zobacz kolejne uśrednione wyniki. Oczywiście, jeśli chodzi o konwersję, to mierzymy wszystko. Dzisiaj mówimy tylko o Twojej stronie, ale tak samo musisz zrobić ze stroną zamówienia, z koszykiem, stroną główną czy z reklamami. Dlatego u nas w agencji dla swoich klientów wykonujemy testy ABX cały czas. Zaraz Ci pokażę, jak to robimy.
Hej, hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
Zobacz, samą konwersję możesz mierzyć za pomocą różnych programów. Praktycznie wszyscy marketerzy używają Google Analytics. Musisz ustawić wszystko w zakładce cele i konwersja, aby wykorzystać w pełni ten potencjał. Musisz znać jeszcze Google Tag Managera i Google Optimize. Dla przykładu zobacz, jak wyglądają wyniki u jednego z naszych klientów, którego optymalizujemy ten proces cały czas. Obecnie mamy kilka wersji strony i najgorsza to około 20%, najlepsze konwertuje w prawie 25%. Czyli zobacz, ilu nowych klientów on zdobywa. A zaczynaliśmy u tego klienta od 4% konwersji na jego stronie, to było kilka miesięcy temu. Kiedy zaczęliśmy współpracę, to jego budżet wynosił 12 tysięcy złotych miesięcznie i bez jego zwiększania teraz zarabia już 5 razy więcej. A co w ogóle najlepiej jest mierzyć? Otóż nie ma jednej takiej odpowiedzi. Klasycznie oferta, nagłówki, zdjęcie produktów, zdjęcia osób i tak dalej, kolory przycisków, teksty CTA, czyli call to action, heurystyki, błędy poznawcze.
Czy coś jeszcze? To tak z głowy na szybko, ale może na ten temat nagram kolejny dedykowany odcinek gdzieś w przyszłości. I to, co polecam, jeśli chcesz zacząć testować, to spędź więcej czasu na projektowaniu samego testu, niż na tym, aby po prostu zrobić ich jak najwięcej, bo zabierają mimo wszystko sporo czasu, jeśli masz mały bądź średni budżet. Te kilka tysięcy wejść na stronę, jeśli robisz test, to takie minimum, więc nie podniecaj się, jeśli myślisz, że na przykład będziesz miał 50 odsłon, 50 wejść i już będziesz miał wyniki. To tak nie działa. Statystycznie po prostu ktoś mógł kliknąć, kupić, nie kupić i wyniki będą zaburzone, nie będą prawdziwe i do niczego się nie będą nadawać. Także kilka tysięcy wejść na taką stronę, landing page'a czy na stronę produktu, to jest absolutne minimum. Zresztą zobaczysz sam, pierwszego dnia coś może okazać się super, a na koniec testu będzie to najgorszy landing page, najgorsza wersja. A jeśli szukasz skutecznego partnera w biznesie, to umów się na darmową konsultację w naszej agencji. Link w opisie filmu. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.